Jaworznicka Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia imienia Grażyny Bacewicz zaprasza do konkursu piosenki wiosennej zatytułowanego Płyń głosie po rosie.
Pierwszego marca rozpoczęliśmy drugą edycję konkursu piosenki wiosennej Płyń głosie po rosie. Już pierwsza zeszłoroczna edycja cieszyła się dużym zainteresowaniem. Mieliśmy dziewięćdziesięciu uczestników, w tym czterdzieści jeden solistów i osiemnaście zespołów z dwudziestu sześciu różnych placówek, między innymi z Jaworzna, z Imielina, nawet z Tomaszowa Lubelskiego. Tegoroczna edycja to już druga edycja. W tym roku rozszerzyliśmy nieco regulamin, ponieważ oprócz dowolnej piosenki o tematyce wiosennej mamy również piosenkę obowiązkową dla każdej grupy wiekowej. Mamy dwie kategorie, soliści, zespoły oraz trzy grupy wiekowe. Pierwsza grupa to dzieci uczęszczające do przedszkoli, urodzone w roku dwa tysiące szesnastym siedemnastym. Druga grupa wiekowa to pierwsza i druga klasa szkoły podstawowej oraz trzecia grupa, trzecia i czwarta klasa. W tym roku również oprócz nagród rzeczowych dołączamy nagrodę specjalną, która daje możliwość wystąpienia na naszym pikniku rodzinnym Szkoły Muzycznej, który odbędzie się w Geosferze dwudziestego szóstego maja. Wszelkie informacje oraz karta zgłoszenia znajdują się na naszej stronie internetowej p s m jaworzno kropka edu kropka p l. Zapraszam już teraz serdecznie do udziału. Czekamy na zgłoszenia do dwudziestego pierwszego kwietnia.
Ponieważ wiosna zawsze świetnie nastraja, na dokładkę napisano o niej niezliczone mnóstwo radosnych piosenek, należy spodziewać się wyjątkowo ciekawego konkursu z dziecięcymi muzykującymi gwiazdami w rolach głównych. Nie przegapcie terminu zgłoszeń. Zapowiada się świetna zabawa.